Ho, siemanko widzowie, jak się bawicie? Mam nadzieję, że wszyscy fajnie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Powiem tak, przejdźmy od razu do konkretów. Robicie niesamowity progres. Subskrybenci 60,1 i widzowie bez subskrypcji 39,9. Tak więc niesamowity progres. Również witam widzów z Rosji 0,3%. Privet, bratan, пожалуйста, zdrowa, no i zajebiście, nie? Powiem tak, zróbcie jeszcze większy progres, a będę miał dla was więcej rank. W tym filmie losuję dla was VIPa, ale żeby wziąć udział, musicie napisać byle jaki komentarz plus swój nick. Komentarzy tylko z nickiem, nie będę brał pod uwagę. No i zostawcie like, jeżeli ktoś chce, no i sub również, jeżeli ktoś ogląda kanał, tak więc siema.
Zajebiście, kurwa, zajebiście, nie wiem, kurwa, kurę, kurwa, kurwa, pizdę, wszystko, kurwa, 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 gildię, kurwa, wyjebałem mnie, kurwa, zabił. Kurwa, staty do zera, kurwa, 15 kili miałem. No wypierdalaj go, kurwa, z tej gildii, bo go rozjebie.
Lower than your mama's ever seen it in a lifetime. Never would have imagined it, not even in her right mind. Practice in front of that mirror, now you doing it on the dance floor.
Just a young nigga chillin' on the block. First time I seen ice was a first time I seen a bad bitch.
She with a trap star.
100 on the dash. I thought they were
NASA.
Please don't turn me to the
dope man, dope man.
Cooking ass nigga, starting five on my roster. If trapping was a movie,
that nigga a winner.
Boy knows how to love that is just like a pro. Sleep fever, apparition, what we doze. Indivisible from misery, taking all these liberties, inexplicable, the last boy knows how to love that is just like a pro. Sleep fever, apparition, what we doze. Indivisible from misery, taking all these liberties.
Matter, pitter patter, like the maggots on your skull. After splatter on a platter, someone had to pay the toll for the truth. Break me loose, stop comparing me to you. I'm the one who dug the roots, why you simply overlook? You silly hoe, you give and go until you cannot give no more. You in a room of sloppy joes who only want is to your goals. They fucking put the lost boy knows. The last knows the first you go, so what the fuck you and your father meter, temper teeter, spike the meter. I don't need a heater. Disembodied with a
Każdy na Dixaty będzie miał jak nic.
A kurwa, myślałem, że to już.
Dobra.
Czy nie?
Ja już nie mogę, nie mam jak.
Na środek
Stevie!
Typy z gildią jakieś.
Co kurwa?
Typ z gildią.
Ty, plecy masz.
Ty, koktajl ty kurwa. Chłop bez komunikacji siedzi.
Jak coś, to tu się typy z gildią wbiły, jakieś najty.
Koktajl a Co jest?
Night, bez kitu, bijemy go!
Ale Zajęło.
Kuba!
Bijemy, bijemy. A, ja pierdolę.
Gildię bicie, gildię bicie.
Ty, bo ich dużo jest.
Sebek PV kurwa. Lecimy.
Nie czterech typa
Marlboro Night.
Mnie też.
Siema, byku. Co tam u ciebie?
O kierwa, dużo ich.
Ile ich?
No tak sporo. <laughs> Na środku bijam naszego, pomożecie nam? Wam?
O. Napierdalam tu każdego z Knightów to.
Bij.
Akurat się
Polizał!
Polizał!
Bili się przed nami.
Napierdałem, polizał, polizał, polizał jeden.
O kierwa. Wpadł.
O kierwa kaszka.
Typek ucieka tym, drewnem, na Northwest.
Się odbijasz, Kuba, od tych stalaktytów.
Wiem, wiem, odbijam się od tej gamnej skały.
Nie, nie, nie.
Co zjadł? Koksa czy refa?
Nie wiem, ale tu jest tunel. Nie polisz.
Koksa. Nie, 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 koksa? Tak, koksa, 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 koksa.
Ej, kreta mam.
Na koksie, na koksie.
Pomagamy. Opuszczam cię, Kuba.
Ale on już spierdolił, już spierdolił.
Ja jednego zabiłem,
Ja już zabiłem, ja już zabiłem.
Idę do was, idę do was.
Pomożesz naszym, jak się tepniesz.
Jestem już u was.
Ale ja uwielbiam się bić pod jakimiś takimi dziwnymi, dziwnymi terenami.
Zabiłem.
Ty, zaraz jakąś ukrytą skrzynkę.
Ja bym ogólnie chyba raczej uciekał z tej tutaj.
Ja też chyba, wiesz? Zaraz.
Tepnąłem tu, który ma fula.
Padł ktoś.
Do dołu.
Zabiłeś?
Pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie.
Oni giną, oni giną.
O dobra, mój też. Koksa, koksa.
Co zjadł?
Uciekam, muszę uciekać. Efektywność coś tam.
No mnie goni też jeden.
Efektywność jakoś tak, nie wiem. Przezet koksa tam ma.
Nie goni mnie.
Efektywność ma.
Wam koło, kurwa, no.
Panik efektywność, kurwa.
Widzę go, pomagam.
Szymik to biegnie, kurwa, przed siebie.
Szymik ma topki chyba.
Nie mam refów, nie mam refów. Wyjebać, ile masz refów?
Szymik ma 12 sekund.
Wyjebać. Ile masz refów?
Nie, Szymik ma wyjebane.
Masz jakieś refy w ogóle dać, czy nie?
Szymik chyba,
Szymik to kurwa Matewa robi. Szymik, nie rób tego
Dobra, bo ja nie mam refów.
No ty wyjebać. Matus jakiś, lowno.
Zabiłem jednego, zabiłem.
Zakopluj ze sobą.
Spokojnie.
Szymik to perły cyka.
300 złota typek polizał i
To sorry, Peter.
Nie, wyjebać jesteś idiotą.
Ja go nie rozkopałem, ty idioto.
Wyjebać jest debilem, bo nie zakopałem.
Ty jesteś debilem.
Ty, halo, halo!
Nawet kilofa nie miałem w ręce.
Ale tam przyszedłeś. On
Spokojnie. Gonimy.
Ja zakoblowałem za sobą, ty rozkoblowałeś, żeby wejść.
Idź, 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 wyjebać.
Musisz go dwa razy hitnąć. Tam nie ma tunelu.
Wyjebać, gonisz go. Do góry idzie. Idź wyjebać.
Wyjebać, pokaż skilla.
Ale że wy go zabijecie?
Asysta, Asysta, 1360.
Okradli mnie.
Niezłe najty, kurwa, co przyszli, więcej ich było i... Dawaj, dawaj,
Weź zbieraj to na czas.
No i po co zabijałeś, kurwa?
Niech kogoś tepnie na pomoc.
Ej.
Suchar, dawaj.
Co? Dawaj.
Pomóż mi, to są
Dobra, on umiera.
A bo to ty jesteś,
Nice.
Kazania Boże, autoklik.
No mówiłem, masz fraga za darmo, siema.
Musiał ci
Nasz kup czy nie?
Nie, no jakiś minus 1330.
Dzięki! Dobry prawy, kurwa. Dobrego lecca dostałem.
Nie ucieknie stamtąd.
Daj PP, daj GPP.
Ja już uciekłeś?
Muruję, muruję, zamurowałem.
Padł.
L. Jest kolejny.
Ale widziałeś, jak tam zamurowałem, kurwa.
Chodźcie, to ja to też zrobię triczka.
Gdzie jest tamten?
On spierdala na west.
Ej, bijecie się z kimś, bo tutaj to nie ma co chyba.
Nie wiem, jakaś nuda. Popowie, kurwa, zasłoniłem wyjście.
A nie chcemy iść tam od spawna? To byliśmy?
Ach, oby bez bani butów, ale koksika.
Ej, jestem pod pytami i mam HTL-a, X Horacy.
Daj mnie, Pepe.
2 na 5.
Hitnąłem go.
Się mówisz, to znaczy, że kurwa przyspieszysz.
Ja mam... Padł! Co?
Padł?
Widziałeś to? <laughs> Jaki przypadek, gościu, nie? On zaczął jeść, ja coś w eku randomowo zacząłem robić i chłop na hita padł, nie?
Padł?
Zabiłem jednego, pomóż mi. Koksa miał. Znaczy, ja przestałem go bić.
Dobra, kogo oni kurwa do tych hotelów dodali? Zgeczali, ja...
A czaisz, że ja najlepsze jest to, że ja przestałem go bić i hitnąłem go przypadkowo.
Chłop jest dziwny. Nie. Ten Gieczani nie ma rąk, spokojnie.
Bania.
Oni tam każdego dodają.
Padł, 33, kolejny.
Kolejny.
Co? Nie, dobra, mam go, mam go.
Czekaj, ja nie wiem, czy to są przypadkiem.
Dobra.
Dobra, teraz.
Nice.
Jaki masz?
Nice, Kuba.
Peter, 2, 2.
7.